Cześć, z tej strony Karolina i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książki Pozwól im autorstwa Mel Robbins. Jest to książka, którą na pewno warto przeczytać. Żałuję, że nie trafiłam na nią będąc nastolatką, bo myślę, że w tamtym okresie najbardziej by mi ona pomogła. Uważam, że ta książka jest świetna dla osób w każdym wieku, niezależnie od tego, czy masz szesnaście, trzydzieści czy sześćdziesiąt lat. Każdy z nas może z niej wynieść albo po prostu przypomnieć sobie coś ważnego, o czym łatwo zapominamy w codziennym biegu. To nie jest książka tylko o relacjach. To książka o granicach, o świadomości, o tym, żeby przestać się naginać dla innych kosztem siebie. I właśnie dlatego warto po nią sięgnąć, bo bez względu na to, gdzie jesteśmy w życiu, jej przesłanie trafia w punkt. Mel Robbins to amerykańska autorka bestsellerów, mówczyni motywacyjna i jedna z najbardziej wpływowych postaci współczesnego rozwoju osobistego. Zasłynęła jako twórczyni reguły pięciu sekund, prostej techniki pomagającej przełamać prokrastynację i lęk przed działaniem. Jest również gospodynią popularnego podcastu The Mel Robbins Podcast, który ma miliony słuchaczy na całym świecie. Jej książki, takie jak Reguła pięciu sekund, Nawyk przybijania piątki czy Pozwól im, sprzedały się w milionach egzemplarzy i zostały przetłumaczone na dziesiątki języków. Ale nie od zawsze tak było. Jeszcze w wieku czterdziestu jeden lat Mel mierzyła się z głębokim kryzysem życiowym i finansowym. Jej relacja z mężem przechodziła poważny kryzys. Firma upadła, a długi sięgały setek tysięcy dolarów. Bank zajął ich konto rodzinne, a ona sama, jak przyznaje, była sparaliżowana lękiem, bezsilnością i całkowitym brakiem motywacji. Nie potrafiła rano wstać z łóżka. I właśnie wtedy, pewnego zwykłego poranka, kiedy po raz kolejny nie miała siły zmierzyć się z troskami życia codziennego, przypomniała sobie, jak kiedyś oglądała w telewizji start rakiety kosmicznej. Zainspirowana tą sceną wpadła na prosty pomysł. Postanowiła, że następnego dnia, zamiast leżeć w łóżku i odkładać działanie, po prostu odliczy pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wstanie, zanim jej umysł zdąży ją powstrzymać. Ta chwila stała się początkiem jej osobistej przemiany, a z czasem także podstawą do stworzenia metody, która zainspirowała miliony ludzi na całym świecie do działania, mimo strachu i wątpliwości. Dziś Mel Robbins nie tylko dzieli się swoją historią, ale uczy innych, jak przejąć kontrolę nad własnym życiem, prostymi, skutecznymi narzędziami opartymi na praktyce, a nie teorii. Warto znać zarys jej osobistej historii, bo właśnie dzięki niej Mel Robbins staje się kimś więcej niż tylko ekspertem od motywacji. Jej doświadczenia sprawiają, że wiele osób może się z nią utożsamić, zwłaszcza ci, którzy sami zmagają się z poczuciem bezsilności, lękiem czy brakiem kierunku. To, że przeszła przez trudne chwile, czyni jej przekaz bardziej autentycznym i wiarygodnym. Pokazuje, że zmiana jest możliwa nawet wtedy, gdy wydaje się, że wszystko się sypie i nie ma żadnego dobrego wyjścia z trudnej sytuacji.
Idea całej książki opiera się na dwóch powiązanych założeniach. Pozwól im i pozwól sobie. Zasada pozwól im to zachęta do tego, by przestać spróbować kontrolować, poprawiać czy ratować innych. Mel pokazuje, że gdy odpuszczamy potrzebę wpływania na cudze decyzje, opinie bądź zachowania, odzyskujemy spokój i wolność. Zamiast żyć w napięciu, możemy po prostu pozwolić ludziom być sobą i obserwować, kim są naprawdę, gdy nie próbujemy ich zmieniać. Z kolei pozwól sobie to wezwanie do życia w zgodzie ze sobą. Chodzi o to, by mieć odwagę stawiać granice, wybierać siebie bez poczucia winy i kierować się tym, co dla nas ważne, nie tym, czego oczekują od nas inni. Właśnie w tej prostocie tkwi siła całej książki. Robbins przypomina bowiem, że nie musimy być wiecznie dostępni, zawsze pomocni, gaszący cudze pożary. Czasem największym aktem odwagi jest pozwolić światu działać po swojemu, a sobie dać prawo być prawdziwym sobą. W dalszej części omówię kilka najważniejszych punktów, fragmentów, myśli z książki, które w mojej ocenie są szczególnie ważne i warte zatrzymania się przy nich na dłużej. To te momenty, które najbardziej ze mną rezonowały, skłoniły do refleksji i moim zdaniem mogą naprawdę wiele wnieść do codziennego życia każdego z nas. Pierwszy punkt. Pozwól im myśleć o tobie źle. To jedno z najbardziej uwalniających przesłań w książce. Mel Robbins zachęca, by przestać walczyć z cudzymi opiniami na nasz temat. Ludzie mogą myśleć, co chcą i często będą. Możesz być najlepszą wersją siebie, a i tak ktoś cię oceni, skrytykuje, źle zinterpretuje twoje intencje. Ale to, co inni myślą, nie jest twoją odpowiedzialnością. Próba ciągłego kontrolowania tego, jak jesteśmy postrzegani, to niekończący się wyścig, który odbiera energię i prowadzi do życia w nieustannym napięciu. Robbins mówi jasno: pozwól im myśleć źle, jeśli tak wybierają, a ty żyj w zgodzie ze sobą. To akt dojrzałości i wyraz prawdziwej wewnętrznej wolności. To naprawdę wyzwalające, kiedy w końcu zrozumie się, że nie wszyscy muszą nas lubić i że to jest w porządku. Każdy z nas ma w sobie naturalną potrzebę bycia akceptowanym. Chcemy wypaść dobrze, nie chcemy być źle odebrani. Ale prawda jest taka, że nigdy nie zadowolisz wszystkich. Zawsze znajdzie się ktoś, komu coś w tobie nie będzie pasować i to nie oznacza, że robisz coś źle. Mel Robbins w swojej książce przypomina, że twoim zadaniem nie jest przypodobać się wszystkim, tylko być w zgodzie ze sobą. Bo kiedy próbujesz być dla wszystkich okej, stajesz się coraz mniej sobą. A przecież prawdziwe, wartościowe relacje budują się na autentyczności, nie na zgodzie za wszelką cenę. I właśnie dlatego pozwól im myśleć, co chcą, to nie obojętność, to dojrzałość i wybór spokoju ponad niekończącą się potrzebę aprobaty.
Punkt drugi. Jak kochać trudnych ludzi, czyli pozwól im być sobą. W relacjach, szczególnie tych bliskich, często mamy pokusę, by naprawiać innych, zmieniać ich zachowania, tłumaczyć im, co powinni zrobić inaczej, jak mogliby być lepsi. Ale Mel Robbins pokazuje, że prawdziwa miłość, czy to partnerska, rodzicielska, przyjacielska, nie polega na kontroli, ale na akceptacji. Kochać trudnych ludzi to pozwolić im być takimi, jacy są. Nawet jeśli ich wybory nas bolą, rozczarowują, czy są inne niż nasze. To nie oznacza przyzwolenia na krzywdzenie czy przekraczanie granic. Wręcz przeciwnie. Pozwalając im być sobą, my także pozwalamy sobie czasem odejść, odsunąć się, jeśli trzeba, bez prób zmiany ich na siłę. To spojrzenie na miłość jako wybór wolności, ich i naszej, bo czasem największym wyrazem szacunku do drugiego człowieka jest po prostu danie mu przestrzeni, zamiast próbować go naprawiać. Punkt trzeci. Gdy dorośli złoszczą się jak dzieci. Gdy dorośli złoszczą się jak dzieci, teoria pozwól im pokazuje swoją prawdziwą siłę. Mel Robbins uświadamia nam, że wielu dorosłych nigdy nie nauczyło się dojrzale przeżywać i wyrażać emocji. Choć dorastamy fizycznie i społecznie, to emocjonalnie często wciąż reagujemy lękiem, impulsem, złością, dokładnie tak jak dzieci. I właśnie wtedy warto sięgnąć po podejście let them, czyli pozwolić ludziom być tam, gdzie są emocjonalnie, bez próby ich zmieniania, naprawiania czy ratowania. Nie dlatego, że nam nie zależy, ale dlatego, że każdy sam jest odpowiedzialny za to, jak reaguje na swoje emocje. To podejście daje nam przestrzeń i nam, i im. Pozwala zatrzymać się w miejscu, gdzie nie wchodzimy w czyjś chaos, tylko świadomie wybieramy spokój. Nie chodzi tutaj również o obojętność, ale o zdrowe oddzielenie. Mogę rozumieć, że ktoś przeżywa coś trudnego, ale nie muszę brać na siebie jego reakcji. Mogę opuścić ten pokój, mogę nie dać się wciągnąć w tą emocjonalną grę. I to właśnie daje wolność. Każdy z nas pewnie zna kogoś, kto potrafi się obrazić, nie odzywać przez kilka dni. Ja mam takie osoby w rodzinie i nie są to dzieci, ale dorośli, starsi ode mnie o trzydzieści lat ponad. Dorośli, którzy nauczyli się, że obrażanie to sposób na kontrolę. Najgorsze jest to, że widzę, jak partnerzy tych osób z obawy przed konfliktem latami się do tego dostosowywali. I to dało tym zachowaniom przyzwolenie, aż stały się czymś normalnym. Sama miałam w życiu taki okres, kiedy obrażanie się było moim mechanizmem. Czymś, co wydawało mi się zupełnie naturalne, bo tak to wyglądało w moim domu. Tak wyglądała komunikacja dorosłych, którzy mnie otaczali. Dziś wiem, że można inaczej i że pozwolenie komuś trwać w emocjonalnej niedojrzałości to nie pomoc, ale utrwalanie problemu.
Punkt czwarty. Słuszna decyzja często wydaje się być zła. Mel Robbins wyjaśnia, że nawet jeśli w sercu czujesz, że podejmujesz właściwy krok, może on po prostu boleć. Zwykle nie dlatego, że decyzja jest błędna, ale dlatego, że obawiasz się reakcji innych. Zranienia, rozczarowania, gniewu. Robbins podkreśla, że to uczucie nie wynika z braku intuicji, lecz z lęku przed krzywdzeniem innych lub przed utratą ich akceptacji. A to prowadzi do kluczowego punktu. Słuszna decyzja może być niewygodna, ale wciąż słuszna, szczególnie gdy dbasz o siebie i swoje wartości. Robimy coś, nie chcąc kogoś zawieść. Często zdarza nam się, że działamy z lęku przed oceną, z obawy, że ktoś nas zostawi, zawiedzie się lub będzie smutny. Robbins nazywa to nawykiem bycia dla innych, kosztem swojej autentyczności. Taka postawa prowadzi do częstego sabotowania siebie i odwracania uwagi od własnych potrzeb. Pozwól innym przeżyć swoje emocje, nawet rozczarowanie lub gniew. To ich reakcje, to ich emocje, ale nie twoja odpowiedzialność. Punkt piąty. Sztuka dorosłych przyjaźni. Przyjaźnie ewoluują wraz z nami i zmieniającymi się etapami życia. Nie dziwi więc, że część z nich naturalnie wygasa, inne trwają, a niektóre powracają z nową energią. I to wszystko jest częścią normalnego procesu. Robbins zauważa, że dojrzewanie często oznacza wielki rozsiew. Ludzie przemieszczają się, zmieniają priorytety, pasje, miejsca zamieszkania i obowiązki. To sprawia, że przyjaźnie z młodości albo z poprzedniego etapu życia po prostu się kończą. I to jest w porządku. Nie warto próbować naprawiać tych relacji na siłę. Kiedy pozwalasz ludziom i przyjaźniom odpłynąć, zyskujesz przestrzeń na nowe. Let them to uznanie, że czasem przyjaciele odchodzą. I gdy to zrobią, to nie twój problem, to naturalny etap. Pozwól też tworzyć sobie nowe relacje. Robbins podkreśla, że obecnie przyjaźnie to już nie spontaniczne spotkania z dzieciństwa, ale efekt świadomego działania, zbliżanie się do ludzi, angażowanie w wysiłku, inicjatywa. Twój wpływ na relacje zaczyna się od ciebie, twojej obecności i gotowości do budowania więzi od nowa. To właśnie let me oznacza nie czekaj, aż drużyna z dawnej epoki życia wróci. Wyjdź i poszukaj nowych kontaktów. Daj czas potencjalnym przyjaciołom się poznać i pielęgnuj relacje, które rezonują z twoim obecnym etapem życia. W tym miejscu chciałabym się odnieść do własnego doświadczenia, ponieważ miałam przyjaciółkę przez wiele, wiele, wiele lat. To była naprawdę dla mnie Bliska i ważna relacja, ale jako osoba bardzo otwarta i ciekawa świata, miałam też innych znajomych, inne środowiska, w których się obracałam. I wiele razy, pamiętam, rezygnowałam z czegoś, odpuszczałam wyjścia, bo wiedziałam, że ona nie została zaproszona. Bałam się, że będzie jej przykro, że poczuje się pominięta, że się odsunie. Zamiast po prostu pozwolić światu toczyć się swoim rytmem, brałam odpowiedzialność za jej emocje. Ograniczałam siebie, swoje relacje, swoje doświadczenia tylko po to, żeby chronić czyjeś uczucia, nawet jeśli nikt mnie o to nie prosił. Dziś widzę, że nie musiałam tego brać na siebie. To nie oznaczało, że jestem złą przyjaciółką, ale że bycie blisko z kimś nie powinno oznaczać rezygnowania z siebie. Punkt szósty. Pozwól im pokazać swoją prawdziwą twarz. Mel Robbins zachęca do pozwolenia ludziom pokazać się takimi, jakimi naprawdę są, zamiast próbować kreować ich na własny obraz. W jej ujęciu let them oznacza, że kiedy przestajesz kontrolować innych, dajesz im przestrzeń, by się ujawnili w swoim autentycznym wydaniu. To jest kluczowy moment, bo dopiero wtedy możesz zdecydować, czy relacja ma sens, czy warto ją kontynuować, albo jakiej formy wsparcia potrzebuje druga osoba. To podejście chroni Twój spokój i pozwala zatrzymać energię na tych relacjach, które rzeczywiście są zgodne z Tobą, bez ciągłego naprawiania innych. To jest moim zdaniem szczególnie ważny fragment, który gorąco polecam wszystkim młodym osobom, ponieważ to właśnie w młodym wieku często jesteśmy ślepi na prawdziwe oblicze innych, bo bardzo zależy nam na akceptacji, chcemy się dopasować, chcemy unikać konfliktu. Mel Robbins w swojej teorii Pozwól im pokazuje, że pozwolenie ludziom być sobą, takimi jakimi naprawdę są, to nie tylko wyraz szacunku, ale narzędzie ochrony własnego spokoju. Dlaczego jest to tak ważne? Ponieważ to ułatwia dorastanie. Zamiast idealizować innych, uczysz się rozpoznawać, kto naprawdę pasuje do twojego życia w jego obecnej wersji. Chroni przed iluzją relacji. Zamiast wierzyć w potencjał drugiej osoby, zaczynasz widzieć ją taką, jaką ona naprawdę jest. Buduje dojrzałość relacyjną. Zwalczasz wtedy potrzebę kontrolowania innych i odpuszczasz relacje, które nie są prawdziwe lub rozwijające. Gdybym mogła przeczytać ten fragment mając szesnaście lat, to byłby dla mnie jak kubeł zimnej wody. Ale w najlepszym możliwym sensie. W tamtym czasie dawałam z siebie wszystko i w przyjaźniach, i w relacjach romantycznych. Oddawałam swój czas, energię, myśli, często kosztem samej siebie. Nie widziałam czerwonych flag, nie chciałam ich widzieć. Tłumaczyłam sobie z zachowania innych, nawet te, które mnie bolały, zawsze na swój sposób. Przekonywałam siebie, że oni po prostu tacy są, że może mają gorszy czas, że muszę być bardziej wyrozumiała. Rezygnowałam z własnych potrzeb, odpuszczałam rzeczy, które były dla mnie ważne, a nawet zaniedbywałam inne relacje, tylko po to, żeby nie zawieść tych, którym oddałam całą siebie. I dziś wiem, że to nie była troska, tylko strach przed utratą, przed oceną, przed byciem tą złą.
Ten fragment, pozwól im pokazać swoją prawdziwą twarz, wtedy nauczyłby mnie czegoś, co zajęło mi tak naprawdę lata. Że nie trzeba udawać, że wszystko jest w porządku, kiedy nie jest, że jeśli ktoś pokazuje ci, kim jest, nawet jeśli to boli, to nie jest twoim zadaniem to zmienić. Masz prawo zobaczyć prawdę i odejść. Masz prawo postawić siebie na pierwszym miejscu. Chciałabym, żeby ktoś wtedy mi powiedział: twoją rolą nie jest nieustannie rozumieć i dbać o zadowolenie innych kosztem zrozumienia i zadowolenia z siebie. Ta wiedza jest też w mojej opinii bardzo pomocna przy pierwszych rozstaniach, które często są dla nas najbardziej bolesne. Gdy jesteśmy młodzi, rozpad relacji wydaje się końcem świata, ale z tą świadomością łatwiej zrozumieć, że czasem to po prostu nie była ta osoba, a ich prawdziwa twarz była tylko kwestią czasu. Dzięki temu łatwiej dać sobie przestrzeń na coś nowego, na coś, co będzie zdrowsze, prawdziwsze i bardziej nasze. Pozwól im to książka, która działa jak emocjonalny reset. Pomaga zatrzymać się, spojrzeć na siebie i innych z nowej perspektywy. Mel Robbins przypomina, że nie jesteśmy odpowiedzialni za to, co czują, myślą czy robią inni. Jesteśmy odpowiedzialni za siebie. Za to, czy żyjemy w zgodzie z własnymi wartościami, czy stawiamy granice, czy wybieramy siebie bez poczucia winy. To książka o wolności emocjonalnej, o tym, że nie musisz kontrolować, naprawiać, udowadniać i dopasowywać się za wszelką cenę. Możesz po prostu pozwolić im myśleć, mówić, odchodzić, zostać, a sobie pozwolić być sobą. To lektura, która zostaje w głowie i w sercu na długo. Warto po nią sięgnąć niezależnie od wieku, doświadczeń czy życiowego etapu. Ale szczególnie powinna trafić w ręce młodych ludzi, nastolatków i tych, którzy dopiero wkraczają w dorosłość. Bo to właśnie wtedy najłatwiej zagubić siebie, szukając akceptacji na zewnątrz. A ta książka przypomina, że nie musisz się naginać, żeby zasługiwać na miejsce w czyimś życiu. Uczy stawiania granic, odwagi do bycia sobą i rezygnowania z relacji, które ranią, zanim wrosną zbyt głęboko. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego podcastu. Do zobaczenia w kolejnym. Ciao!